Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, proszę sobie zwrócić uwagę na komentarze, jakie są treści pod ostatnim nagraniem o krwi Chrystusa, o sakramencie spowiedzi, prawda, cośmy sobie wczoraj mówili o oczyszczeniu krwi Chrystusa. Zresztą w ogóle to wszystko, co sobie tu mówimy, jak protestanci reagują na Słowo Boże, tylko nie tą część Słowa Bożego, która właśnie <clears throat> uderza w ich herezję, tak? Protestantyzm, moi drodzy, to jest żonglerka 20 fragmentami biblijnymi, nie więcej. Może jakiś tam bardziej wygadany pastor po szkole ma 50, 53 wersety. To jest cała Ewangelia sekciarska. W oparciu o tych 50 kilka wersetów w porywach budują sobie swoją teologię i w zależności od konieczności żonglują tymi 50 wersetami, prawda, żeby usprawiedliwiać swoją teologię. Tak, ale 50 wersetów to jest raptem jeden rozdział chociażby z Ewangelii, nie? Bo mniej więcej po tyle wersetów mają rozdziały z Ewangelii. Natomiast Ewangelie są 4 plus listy świętego Pawła, prawda, i 73 ksiąg. No już 6 Luter im ułatwił sprawę, tak, bo wywalił im 6 ksiąg, prawda, z Wulgaty, która była w kościele praktycznie od pierwszych wieków, od Kartaginy. Na Soborze Florenckim w połowie XV wieku Kościół też potwierdził 73 księgi. Przyszedł Luter, który był katolikiem, prawda, który znał Wulgatę, ale tak zrobił z Wulgaty, że ją wypatroszył z 6 ksiąg, tak? No właśnie, więc, bo nie pasowało mu tam do jego koncepcji, więc po prostu protestantyzm zrobi sieczkę ze Słowa Bożego. Tu też my słyszeliśmy pastora Rafała Kowalskiego, tak? Ewangelia przed krzyżem, to jest pod prawem, to Chrystus mówi przed krzyżem, a to jest to i takie z krzyża i takie głupoty najrozmaitsze. Tak jak żeśmy chyba też słuchali kiedyś, nie? Że jakiś pastor, już nie pamiętam, który słuchaliśmy to, nie? Że Chrystus mówi, że co mam osiągnąć, zrobić, by osiągnąć życie wieczne? Zachowuj przykazania. No widzicie, no tak tu Chrystus mówi, no ale my wiemy, że w Efezjan jest za darmo. O, czyli po prostu Chrystus powiedział, ale tutaj jest za darmo i koniec. Czyli po prostu słowa Chrystusa są dla nich niewygodne i tam lanie wody, że to po prostu wszystko, byleby tylko nie było, że konieczne są przykazania do zbawienia, tak? Czyli omijanie szerokim łukiem <clears throat> Kraków, Warszawa przez Jelenią Górę. Też tak można jechać, prawda? I to jest protestantyzm, prawda? Więc jak im się pokaże, jak mają tam 53 werseciki, im się pokaże 47, tak żeby dobić do setki, 47 innych wersetów, których oni nie znają, do których po prostu sekciarstwo nie dorobiło żadnych komentarzy, to się gubią i co piszą? O, wy nie rozumiecie, bo nie jesteście nowonarodzeni. Stary tekst, nie? No właśnie, albo drugi tekst, o, wy nie rozumiecie, bo wyciągacie werseciki z kontekstu. O, ale żeby się ustosunkować do konkretnych tekstów, No właśnie, dlaczego? No bo tych 47 tekstów, których oni nie znają, nie czytają albo po prostu nie widzą, nie uznają, a też są częścią Słowa Bożego. Uderzają w ich herezję i po prostu nie znalazł się wśród nich taki mądry, który coś by do tych fragmentów napisał, jakiś mądrzejszy dla nich komentarz, no to tego. Bo wiemy dobrze, że jak jest jakiś trudny fragment, jakaś sekta tam gdzieś zrobiła jakieś tam durnowklejki na reformowani.pl, czy niereformowani LP, czy jakieś tam inne, no wymyślam teraz te strony, to tu strzelałem jak z CKM-u, nie? Bo jest ktoś coś tam wrzucił, nieważne co, grunt, że jest i leją walem jak z CKM-u po płotach, nie? Ale jest wiele takich fragmentów, do których nikt nic nie napisał i... No właśnie. Dobrze, moi kochani, to tak trochę w ramach wstępu. Sekciarstwo jest bardzo ograniczone. Co bardziej wygadany pastor dobija może do 53, 55, dajmy mu wersetów biblijnych. Reszta to 20, 30, to wszystko. Nie więcej. Więc pan Fabian, oddajmy mu głos i posłuchamy sobie tutaj. Wracamy do tego pierwszego nagrania, Łaska Boża kontra sakramenty, część pierwsza.
Więc od upadku Adama ludzie są winni grzechu z natury, niekoniecznie ze swojego działania. I potem to, że grzeszą dalej, mimo że Kościół katolicki, taka jest teologia, udziela im wszystkich możliwych środków do tego, aby byli święci, to nadal grzeszą. Czemu? Ponieważ nadal pozostaje w nich grzeszna natura. Więc jest takie, czyli co Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że zbawia chrzest? Nie łaska, nie
I tutaj no co? Człowiek ma zranioną naturę przez grzech. I nawet po otrzymaniu nowego życia ta zraniona natura jest w człowieku i prowadzi nas do grzechu. Prawda? To jest mniej więcej podbijanie w tym kierunku, do którym tutaj podbija pan Rafał Kowalski, że o nowa natura już staje się bezgrzeszny. Nie. Nawet człowiek mający życie od Chrystusa, narodzony na nowo, po formułce, po chrzcie, po klepnięciu formułki, prawda, nawet to protestanci grzeszą. Każdy grzeszy. Kto mówi, że nie grzeszy, czy jest kłamcą, tak? A więc grzeszymy dlatego, bo mamy skłonność upadłej natury. Nawet jeśli mamy prawda, nowe życie od Chrystusa, to żyjąc tym nowym życiem, właśnie żeby żyć tym nowym życiem, to jest 8 rozdział listu do Rzymian, trzeba uśmiercać w sobie popędy ciała. I właśnie łaska Chrystusa, pomoc Ducha Świętego uzdalnia nas, pomaga nam, by zadawać śmierć Grzesznej naturze i żyć łaską Bożą. Rzymian 8:13. Jeżeli zaś z pomocą Ducha Świętego będziecie uśmiercać popędy ciała, będziecie żyli. Tak? No właśnie. Więc grzeszne popędy w naszym ciele są, ale jest też łaska, by żyć nowym życiem. I to nowe życie działa, żyje nowym życiem, zadając jednocześnie śmierć temu, co grzeszne w mojej naturze. I w tej walce, w tym starciu człowiek upada. Tak, upada i grzeszy, ale powstaje dzięki łasce Bożej. Teraz Kościół wierzy, że chrzest zbawia, a nie łaska, nie wiara. Panie, i tu już jest zakłamanie. Tu już jest po prostu perfidne kłamstwo. Jak, po prostu taka manipulacja. <clears throat> Samo polanie wodą nic nie, można beczkę wody wylać i ocean wody i nie być ochrzczony, nie być zbawiony. Chrystus zbawia. Łaska zbawienia, to jest list do Tytusa, zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym. A więc łaska zbawienia dociera do nas, czyli zbawienie przez chrzest. Chrzest jest sakramentem, widocznym znakiem, który jest na odpuszczenie grzechów i wzięcie w darze Ducha Świętego, tak? Czyli Chrystus zbawia łaską swoją, którą udziela przez chrzest. Chrystus daje Ducha Świętego, którego udziela przez chrzest. Na odpuszczenie grzechów i weźmijcie w darze Ducha Świętego. A więc chrzest jest narzędziem zbawczym, przez które zostaliśmy zbawieni. Jeszcze raz. Zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym. Przez obmycie wodą, precyzuje później święty Paweł w liście do Efezjan, a nie przez jakieś formułki i sola fide, tylko przez obmycie. Tak? A więc już tu jest zakłamanie. Chrzest jest konieczny do zbawienia. Dlaczego? Bo przez chrzest otrzymuje się łaskę nowego życia. A nie, że chrzest zbawia, czyli po prostu to jest po prostu spłycenie i wynaturzenie tego, co Kościół naucza. Żeby uderzyć chrzest. Żeby uderzyć w naukę katolicką, tylko to jest nieudolne, bo Kościół mówi, że przez chrzest otrzymujemy łaskę zbawienia. Przez chrzest. Chrzest jest konieczny do zbawienia, bo przez niego dostępujemy narodzenia z góry.
Żebyśmy mieli jasność, zaraz więcej o tym powiemy. Tam jest oczywiście kombinacja alpejska, co to oznacza, ale jeszcze raz, kto jest katolikiem, niech to sobie dokładnie sprawdzi, jak podam konkretne namiary na to, jak Kościół rzymskokatolicki przyznaje się, że jest starą egipską religią, która przez kastę kapłańską uprawia starą egipską magię i okultyzm. Po prostu. To jest Sodoma duchowa i Egipt, okej?
Tak, stara egipska magia i okultyzm. Chrystus mówi do apostołów, idźcie i chrzcijcie narody, a więc Chrystus nakazuje apostołom, czyli wybranej kaście, uprawiać egipskie kulty okultystyczne. Tak?
Idźcie i udzielajcie im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Z tymi słowami posyła apostołów na cały świat, by głosili i udzielali chrztu. Tak, okultystyczny już jest Eucharystia, tak? Teraz widać, że okultystyczny jest chrzest, który nakazał Chrystus. Apostołom, a nie każdej kryśce i Gienkowi ze sklepu. Apostołom. Udzielając władzę i nakaz udzielania chrztu. Tak? Nie, egipski okultyzm. Zobaczcie, takie wodolejstwo, prawda, które wystarczy przeczytać jeden werset z Pisma Świętego. Idźcie, głoście Ewangelię, udzielając im chrztu. I co robią apostołowie? Udzielają chrztu. Nie, przyjdzie pan Fabian, z którego wychodzi prawda, jak to kiedyś powiedział, 2, 3, 3 dni temu, tak? I nie, to jest okultyzm. Święty Piotr mówi, że chrzest na odpuszczenie grzechów. Święty Paweł mówi, że uświęca nas przez obmycie wodą, któremu towarzyszy słowo. Nie, Fabian przychodzi i mówi, że to jest egipski okultyzm.
Ale jeszcze raz, skoro chrzest zbawia, to czemu to potem nie działa? Bo Kościół katolicki mówi, no bo zasadniczo nic nie będzie działać. Dlatego, że to, co działa, to jest wysiłek człowieka, a nie łaska. Nie ma nic za darmo od Boga.
To, co działa, to jest wysiłek człowieka plus łaska. Widzicie tutaj, jak perfidne jest wykrzywienie nauka? Kościoła, według Kościoła twój wysiłek działa. Nie, Kościół nie mówi, że mój wysiłek działa. To nie jest nauka Kościoła, to jest wypaczenie nauki Kościoła po to, żeby wypaczając naukę Kościoła łatwiej było tym sekciarzom usprawiedliwić swoje fanaberie. Rozumiecie to? To jest stary trik. Kościół nie mówi, że człowiek się zbawia własnym wysiłkiem. To jest kłamstwo. I Kościół też nie mówi, że sola gratia zbawia. To też jest kłamstwo sekciarskie. Gdzie jest prawda? Po środku. Łaska plus wysiłek. Święty Paweł, 15 rozdział, to przeczytajmy sobie to jeszcze raz. Prawda? Pierwszy list do Koryntian, rozdział 15. Tutaj sobie zobaczymy coś, czego sekciarstwo nie zna, nie rozumie i albo po prostu to pewnie nie jest tekst natchniony, nie? 15:10 1 Koryntian. Lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem. A dana mi łaska Jego, uwaga, nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich. Nie ja, co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Rozumiecie tutaj to, o czym mówi święty Paweł? Stał się tym, kim się stał dzięki łasce Bożej, tak? Ale ta łaska Boża nie była daremna. Jak kiedy jest daremna łaska Boża? Kiedy Bóg nam daje łaskę, a my nie współpracujemy z nią. Tak? I pisze, że nie ja, co prawda, lecz łaska Boża ze mną pracowała. A więc jest tutaj współpraca Boga i człowieka? Jest.
Współpraca między świętym Pawłem a Bożą łaską. Podobnie zobaczmy sobie, co pisze list do Hebrajczyków, rozdział 12, wiersz 28. Dlatego też otrzymując niewzruszone królestwo, trwajmy w łasce, a przez nią służmy Bogu ze czcią i bojaźnią. I to jest rzymskokatolicka nauka, zgodna z tym, co głosi nieomylne Słowo Boże. Mamy trwać w łasce i przez nią służyć Bogu. Ja służę Bogu. Służba to jest moje zaangażowanie, ale z łaską Bożą. I tu sekciarstwo leży. Tu sekciarstwo leży. No bo co? Ale właśnie, to trzeba wykrzywić naukę Kościoła, prawda, żeby swoje fanaberie uskuteczniać. Kłamiesz, panie Fabianie, po 20 latach u jezuitów kłamiesz.
To jest dokładnie teologia rzymskokatolicka. Nie jest za darmo od Boga. A że ludzie w kółko by coś za darmo chcieli, no to w kółko grzeszą. Na szczęście jest Kościół katolicki, który dlatego musisz w kółko chodzić do kościoła. Kościół ci przypomina, przynajmniej raz do roku wyspowiadać się i do spowiedzi wielkanocnej i do komunii przystąpić. Te wszystkie historie, rozumiecie? Kościół o ciebie zadba. Kościół ci da nabożeństwa, w ramach których dostaniesz aniołów, opiekę świętych, kogoś tam. Zawsze ktoś jakoś, rozumiesz, ktoś o ciebie zadba. Bóg o ciebie nie dba, ale ktoś o ciebie zadba. I wtedy ty coś zrobisz, co spowoduje, że Bóg nie będzie cię musiał posłać do piekła.
Fałsz, kłamstwo i zobaczcie, o, Kościół o mnie zadba, Bóg o ciebie nie dba, aniołowie święci tam zadbają, tak? Ale Bóg nie zadba. I moi, na tym, tu powiem sobie jeszcze dwa zdania, na tym zakończymy, bo też nie chcę przedłużać. Moi kochani, sekciarstwo jest po prostu tak ograniczone i ślepo-ślepe, że nawet ślepy z wypalonymi oczami by więcej widział niż oni. Moi drodzy, Słowo Boże, jeśli się wczytać, wprowadza nas w tajemnicę świętych pańskich, chociażby 11, 12 rozdział listu do Hebrajczyków. Mamy do nich przystęp, czytaliśmy to o tym wczoraj. Pierwszy rozdział listu do Hebrajczyków mówi nam o aniołach, którzy są po to, by pomagać tym, którzy mają osiągnąć zbawienie. I teraz co oni mają zadbać, a Bóg nie dba. To właśnie Bóg jest, jeśli oni nam pomagają, to dzięki temu, że Bóg właśnie tak wszystko stworzył w swoim zamyśle, że my żyjący mamy jedność z aniołami. 12 rozdział listu do Hebrajczyków, cośmy wczoraj czytali. Mamy jedność ze świętymi i wszyscy jesteśmy jednym ciałem. Rozumiecie to? Chrystus zbawia przez Kościół. Chrystus prowadzi swój lud przez Kościół, tak jak Bóg w Starym Testamencie w sposób pewny i niezawodny doprowadził naród wybrany do ziemi Kanaan, ale naród musiał być posłuszny jego przykazaniom, tak, ale nieomylnie ich prowadził przez Mojżesza, przez proroków. Tak samo <clears throat> my dzisiaj Kościół jest po to stworzony, aby tworzył owczarnię ludzi, którzy w sposób pewny, nieomylnie prowadzeni zmierzają pod kierunkiem Chrystusa do Królestwa Niebieskiego. Pod kierunkiem Chrystusa, który ma na ziemi apostołów, tak? Papieża, paź owce moje, tak? Jedna owczarnia, jeden pasterz, tak? Kościół, który daje wytyczne, 15 rozdział Dziejów Apostolskich, tak macie robić, nie nakładamy na was żadnych ciężarów, więc Kościół ma władzę nakładania ciężarów, prawda, które, można powiedzieć, wytyczają drogę do zbawienia. Tak? I tak jak oni mieli być posłuszni temu, żeby się nie obrzezywać, żeby tam nie spożywać krwi i tak dalej, tak my mamy być posłuszni wytycznym Kościoła. Dlaczego? Bo Duch Święty i my postanawiamy, tak? A więc Duch Święty, prawda, postanawia razem ze śmiertelnymi, grzesznymi ludźmi takimi jak my, tylko wybranymi i ustanowionymi przez Boga do tego, aby byli pasterzami i biskupami do pasterzowania Kościoła. 20, 28, 20, 28 Dzieje Apostolskie, tak? Bóg ustanowił was biskupami, abyście prowadzili Kościół, byście byli pasterzami, tak? A pasterzom trzeba być posłusznym. 5 rozdział pierwszego listu świętego Piotra. Bądźcie posłuszni. Winniśmy posłuszeństwo Kościołowi. 10 rozdział drugiego listu do Koryntian, żeśmy czytali, bo Kościół ma władzę od Pana ku zbudowaniu. A więc moje posłuszeństwo Kościołowi, prawda, jest ku zbudowaniu. Jeżeli ja jestem posłuszny Kościołowi, jestem posłuszny przez Kościół władzy, którą dał Kościołowi Pan ku zbudowaniu. A więc moje posłuszeństwo Kościołowi prowadzi mnie ku zbudowaniu, a nie ku zgubie, czyli innymi słowy prowadzi mnie ku zbawieniu. Jeżeli Kościół nakłada obowiązek przynajmniej raz do roku się wyspowiadać, to trzeba to robić. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty w krwi baranka. Jeżeli Kościół nakłada obowiązek coniedzielnego uczestnictwa we mszy świętej, to trzeba to robić. Kto nie spożywa mojego ciała i nie pije mojej krwi, nie ma w sobie życia wiecznego, tak? Jest pewien rygor. Moi kochani, a czy Bóg prowadził naród Izraela tak, o samowolne takie atomy, takie samopaśne były te plemiona, 12 pokoleń? Każdy sobie tam swoje teologię skrobał, ten miał prawo reformowane, ten miał prawo niereformowane, a jeszcze jakieś inne pokolenie hiperprawo niereformowane, tam jeszcze hiperłaska prawa reformowana. O! Tak ich prowadził, tak? Każdy z jakąś hiperłaską, hiperprawo, hipernieprawo, niereformowane, reformowane prawo, tak?
Czy był, można powiedzieć, centrala Mojżesz, prawda, i prorocy, którzy jak nie byli posłuszni, to szli na odstrzał. A więc musieli spełniać rygory nakładane od Boga przez Mojżesza, przez proroków. Byli posłuszni, było dobrze. Nie było posłuszni, odstrzał. Kto był posłuszny, ten przeżył. Ile było starć w obozie narodu Izraela, jak tam byli nieposłuszni Mojżeszowi, tak? No to co, to od posłuszeństwa Mojżesza zależy moje być albo nie być, ile tam wybili, prawda? 3000? Ale przecież ja jestem posłuszny Bogu. Nie, nie jesteś posłuszny Bogu, bo nie byli posłuszni Mojżeszowi. Dlatego Bóg ich wytracił. Jeżeli my nie będziemy okazywać posłuszeństwa Kościołowi, skończymy tak, jak ci, co się buntowali przeciwko prawu i przeciwko Mojżeszowi. Pozdrawiam.